Weź żółtka jaj i włóż je do soli. Ten przepis niedawno zdradził szef kuchni, a świat oszalał. Przygotowanie tych jajek jest banalnie proste. Aby zrobić peklowane żółtka jaj, weź szklaną miskę. Włóż ją na wagę kuchenną. Wsyp do miski 100 g cukru. Po czym dodaj 200 g soli. Dodaj także trochę pieprzu. Całą mieszankę przesyp do szklanego płaskiego pojemnika. Powierzchnię powstałej mieszanki wyrównaj. Następnie zrób w niej 4 niewielkie zagłębienia. W każdy z nich wbij żółtko jajka. Każde żółtko po kolei. Naczynie przykryj i odstaw do lodówki na około 6 dni. Po upływie tego czasu żółtka są już gotowe. Wyjmij żółtka z mieszanki przypraw. Peklowane żółtka jaj pasują do zup, makaronów, sałatek, a nawet kanapek. Przed dodaniem do potrawy należy zetrzeć je na drobnych oczkach tarki. Peklowane żółtka jaj idealnie pasują do spaghetti, nadając daniu niesamowity smak i aromat. Zapas żółtek przechowuj w szczelnie zamykanym pojemniku w lodówce do 4 tygodni.